Siemanko widzowie, e, dzisiaj pokażę wam, jak zrobić taki ten, taki sześcian z wodą tutaj. No to ogólnie tutaj wszystko są, jak widać, e, bloki wody, to w sensie można wszystko nabrać w wiaderku. E, to nie jest żadna wylana woda z wierzchu, nie, nie, to jest, po prostu to są, które nieważne gdzie weźmiesz, to zawsze masz wiaderko pełne. To jest takie jakby jedno wielkie, nieskończone źródełko wody. To może wyglądać się ciężkie, ale to jest całkiem łatwo, może być, bo na pewno łatwiej niż to wszystko wypełniać wiaderkami. Pierw musimy sobie znaleźć miejsce, gdzie chcemy to zrobić i wziąć w sumie trzy, trzy rzeczy. Trzy, trzy bloki. Trzeba nam jakiś bloczek, taki no budowlany. Potrzebujemy jeszcze na przykład żwiru, czyli bloku piasku, który ma po prostu grawitację. Jeszcze potrzebna będzie tylko tabliczka, koniecznie tabliczka, same wiaderko z wodą, mączka kostna i gron. Tak, pierwsze, czego chcemy zrobić, to nasz teren oznaczyć, więc robimy w zasadzie szerokości oraz wysokości oraz, no, oraz głębokości. No to tak, no to pierw stawiamy nasz blok i pierw jeden wymiar robimy, sobie tak tutaj budujemy po prostu. No taką będzie mieć w tym wymiarze jakby ten. No, wielkość nasz klocek. Dalej robimy sobie w tą stronę. No i mam tutaj już oznaczone. Teraz zrobimy jeszcze sobie wysokość. I teraz tak. Teraz e, musimy tutaj sprawdzić, jaką, e, jaką wysokość ma ten klocek tutaj. Liczymy sobie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. I jako, tutaj, jak widać, jako dwunasty policzymy po prostu glebę. Teraz tak, i musimy na dwanaście, w tym przypadku, to musimy na czternaście bloki się wkopać w tych miejscach. Trzeba najpierw tutaj postawić sobie ziemię, co drugie miejsce, czyli tutaj mamy już to miejsce, to tutaj stawiamy dirta, tutaj pustka, tutaj dirt, dirt, tutaj dirt, dirt, dirt i, i tak dalej sobie robimy. No, jak tutaj wyjdzie nam dirt na krawędzi, musimy dać jeszcze jeden klocek tutaj. To samo robimy w tym miejscu. Tutaj widać, nam już wyszło perfekcyjnie, to jest już w te jedno miejsce odstępu. Teraz tak, w tym miejscu stawiamy na ten sam bloczek tutaj ramy, można powiedzieć, i go robimy tutaj na samą górę. Dotąd o. Teraz tak, przy tych wszystkich dirtach w tym miejscu musimy zrobić tak samo wieżę na, na samą górę.
No tutaj widać, za tym dirtem robimy tak samo. Na samą górę taką. Musi być ta sama wysokość. Wszędzie. Ważne, żeby się tutaj nic nie zepsuło. No i to jak widać robimy tak dalej sobie. Tu widać zostały mi już tylko tutaj dwa te, dwa ściany, już jedna. Sobie dokończę. I teraz tak, i teraz e, jak mamy te tutaj dirty, to pamiętacie, jak wcześniej liczyliśmy tutaj wysokość, to jest dwanaście, co nie? To musimy dodać dwa i w tym przypadku wyjdzie nam trzynaście, jak nie wiem, piętnaście wyjdzie nam osiemnaście i tak dalej. No po prostu dodajemy dwa. I tyle, ile nam wyjdzie, to tutaj musimy yy, właściwie kopać. W tym przypadku, w moim przypadku jest czternaście. I tyle tutaj wkopujemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście. W ten sposób otaczamy każdy jeden bloczek dirta, czyli tutaj kopiemy, tutaj, tutaj, tutaj. Mam nadzieję, że to jest zrozumiałe. E, ogólnie wiecie, tutaj to wykopałem sobie, teraz sobie to po prostu pomogę komendą. No. To ci robię coś takiego. Jeśli tutaj uwierzyli komendę, ale wy tam musicie sobie sami kopać. No. No, sobie tutaj widać zrobimy e, coś takiego. No, wiecie, robię sobie, e, ja tutaj ogólnie robię coś takiego. Ja, no, ja w ten sposób robię, ale wy sobie zróbcie e, po uczciwemu.
Dobra, tutaj jak widać już prawie, że skończyłem. No i teraz jak już mamy to skończony ten etap. Tak jak widać ma już wszystko tutaj wyglądać. Dobra, drodzy, dobra, drodzy widzowie, teraz mi się przyda jakiś bloczek, który no całą konstrukcję uruchomi, żeby wylała się. Dobra. W tym czymś się potrzeba będzie, nie wiem, jakiś no bloczek po prostu stały. Dodam sobie czerwony beton. Bo czemu nie? I teraz tak, stawiamy na niego tabliczkę. Do tabliczki, trzymając shifta, przyczepiamy kolejną tabliczkę w ten sposób. Tak, żeby znalazła się ona, jak widać tutaj, żeby znalazła się ona po prostu nad tymi dziurami. Tylko ważne, żeby nie była żadna nad dirtem. Żeby nie postawić żadnej nad dirtem, najlepiej sobie tak tymczasowo postawię, oznaczę te bloki dirta. Dobra, drodzy, dobra, drodzy widzowie, jak widać teraz, gdy już nad każdą, nad, nad każdym dirtem postawimy sobie jakiś bloczek, żeby go się nie pomylić, to możemy teraz nasze tabliczki stawiać. Tak, żeby znalazły się nad, tak, żeby znalazły się nad, tak, żeby znalazły się nad każdym jednym tutaj yy, blokiem tej dziury. Najlepiej jest tutaj widać pierw pociągnąć taki długi kanał, kanał, no taki długi łańcuch tych dziur. Co ja gadam? Taki długi e, łańcuch tabliczek, gdzie każda trzyma się kolejnej, aż do tego bloku, nad tymi dziurami przed dirtem. Tak jak widzicie tutaj oto. O. Dobra, drodzy widzowie, teraz jak widać, ja już tutaj jestem w najważniejszym miejscu, czyli na tym rogu. Gdy przejdziemy nad rogiem, pewnie mi się, że tabliczka tutaj jak widać nad rogiem, możecie sobie, sobie tak sprawdzić, to się zakręcamy i teraz idziemy w tą stronę, ale dalej to wszystko musi się trzymać w tym łańcuchu, żeby wszystkie jedne były tylko stały w miejscu dzięki temu czerwonemu blokowi, co tam postawiłem. Tak trzeba zrobić. No. Teraz, teraz tak jak widać, drodzy widzowie, yy, jestem już nad jestem już nad tą brzegiem, się sobie teraz, teraz przyczepiamy do tej tabliczki tabliczkę i mamy, i mamy już jak widać taki oto łańcuch. Teraz e, musimy sobie tutaj postawić e, tabliczki nad tymi dziurami. Dlatego lepiej jeszcze nie ściągać tych bloków nad dirtem, bo żadna tabliczka nie może przypadkiem znaleźć się nad dirtem.
Więc jak widać w ten sposób, ale dalej te tabliczki muszą trzymać się ta wszystkich kolejnych tabliczek, żeby wszystkie ostatecznie trzymały się tego czerwonego bloczka, który będzie naszym takim złącznikiem. To takie jakby takie rusztowanie tylko, które się może zawalić, jak się podstawę zniszczy. Rozumiecie, o co mi chodzi? Wszystko się na tym bloku trzyma czerwonym. Cała konstrukcja z tabliczek. Tutaj jak widać jestem już nad tą y, dziurą. W sensie nad tą dziurą na brzegu. Na rogu, znaczy się. Teraz skręcam i dalej idę. No i dobra, i teraz wszystko powinno wyglądać w ten sposób tutaj. Teraz możemy, teraz możemy oczywiście wyeliminować tutaj bloczki z nad dirta. I wszystko ma wyglądać w ten sposób, tak jak widać. Jeśli tak wygląda, to znaczy, że wszystko dobrze robicie. Teraz na, na każdej z tych tabliczek, na każdej z tych tabliczek, czyli nad każdą z tych dziur, stawiamy sobie e, blok, który ma grawitację. Ja to jeszcze użyję gravela, żwiru, ale jak macie piasek, to użyjcie piasku, byleby nie używać cementu. I budujemy się tak tutaj do góry taką wieżą, aż do wysokości tych wszystkich tutaj, jak widać, tych pali takich tutaj sobie. To samo robimy na, na tą dziurą. Dobra, dobra, drodzy widzowie, tak, tak jak widać teraz tutaj wszystko wygląda jak być powinno, czyli każdy blok żwiru, czy tam piasku, czy czego tam nie używacie, znajduje się na tabliczce i nad tą dziurą. Jest, każdy z nich jest nad dziurą, także w nie może wpaść, jeśli te tabliczki znikną. I tak to ma działać, a nad blokami dirta nie ma nic, to są takie tutaj te dziury nasze tutaj, o. W tym żwirze. I tak jak widać robimy teraz wszystko dalej. No, drodzy widzowie, już tutaj robię ostatni słup. I jak widać, teraz wszystko powinno wyglądać w ten sposób, o. I teraz tak, na, na każdą z tych dziur tutaj, czyli tych nad dirtem, między żwirami, czy tam piaskami, czy co to jest, na górnym bloku zbieramy wodę, tak żeby ona spłynęła tam na sam dół.
To samo tutaj robimy w tych blokach przy rogu. I wszystko powinno wyglądać w ten sposób. Teraz schodzimy na... Teraz jak widać blok wiaderka, takiego wylany z wiaderek wody, czyli źródło. To co możemy zabrać wiadro jest tutaj na górze, tak jakby. A na dole jest tam, wszędzie jest taki... Wszędzie jest tutaj taka woda tylko wylana, ściekająca. I my musimy tutaj wszędzie zrobić, żeby to wszystko było słupem całych takich źródełek wody, całych takich wylanych z wiader, które możemy sobie wziąć z wiadra i wylać po prostu. W tym celu stawiamy na samym dnie na dircie e, ten gron i używamy niego mączkę kostną. Tak długo, aż nie będziemy już w stanie, jak widać, tutaj w ogóle użyć mączki kostnej. To znaczy, że urósł na samą górę. Wtedy po prostu go sobie stąd ścinamy. Teraz to wszystko tutaj jest po prostu, jest po prostu tutaj blokiem takiego źródełka wody. To wszystko jest tutaj tak, jakbyśmy to wszystko zapełnili wiaderkami. To samo powtarzamy, to samo powtarzamy w każdym tym tutaj kanale, tak jakby. Dobra, drodzy widzowie, jak widać tutaj wszystko jest załatwione. Tak to powinno wyglądać. I teraz ostatnią rzeczą, jaką możemy zrobić i powinniśmy, jest po prostu zniszczyć ten blok, który trzyma wszystkie tabliczki. Jak się okazało, chyba daliśmy troszeczkę za mało żwiru, więc jedyne co trzeba zrobić, to po prostu, e, to po prostu dać go tutaj więcej. Widać, nic nie szkodzi, po prostu trzeba tutaj dać więcej żwiru. Po prostu po cztery sztuki żwiru. Widać, jak będziemy tutaj przy tym brzegu samym, tutaj omijamy, tutaj nie dajemy, jak widać, żwiru w tym środkowym miejscu. O, tutaj o nie dajemy i pomijamy.
Jak widać, drodzy widzowie, już tutaj zrobiliśmy wszystko. Teraz, żeby wypełniło to się, to się wodą, tak jak widać, musimy wziąć ten centralne miejsce i dajemy raz, dwa, trzy. Już zostaje nam tylko jedna, jedno miejsce, gdzie jest dziura. I jeżeli chcemy, żeby to wszystko się wypełniło wodą, już mam tutaj wszystkie miejsca zalepione, pozbyte ściany i w ogóle, w tym miejscu dajemy po prostu ostatni bloczek. trzy, dwa, jeden, ciach. No. Może nie za duży, ale w każdym razie najważniejsze jest to, że po prostu wszystko jest tutaj blokiem wody źródła i możemy to wszystko nabrać do wiaderka. To jest, więc to będzie ciężko się pozbyć. Jak widać, na pewno lepszy jest mój sposób niż wypełnienie wszystkiego wiaderkami z wodą. No więc to w sumie jest tyle, to tak się to robi, drodzy widzowie.